Psy, podobnie jak ludzie, potrzebują ćwiczeń i swobody poruszania się. W praktyce oznacza to nawet 15 km spaceru dziennie. Twój czworonożny przyjaciel nie lubi krótkich smyczy, lubi za to mieć swobodę ruchu. Na skutek braku ruchu pies choruje. FLEXI ma rozwiązanie. Ze smyczą FLEXI dajesz swojemu psu kontrolowaną swobodę ruchu, nawet na krótkich spacerach. Dzięki smyczom automatycznym pies pokonuje nawet 3 razy większy dystans niż jego właściciel. Pozwala to utrzymać psa w zdrowiu i dobrej formie. Smycze FLEXI są bezpieczne i dziecinnie łatwe w użyciu. Podstawowa funkcja. Przytrzymaj smycz za uchwyt. Linka lub taśma zwija się i rozwija bez trudu. Twój pies cieszy się optymalną swobodą ruchu. Jeśli zechcesz tymczasowo zatrzymać psa, wciśnij przycisk hamulca. Możesz teraz łatwo kontrolować swojego czworonożnego przyjaciela. Aby przyciągnąć psa do siebie, wyciągnij rękę. Wciśnij kciukiem przycisk hamulca i cofnij rękę ze smyczą. Następnie puść przycisk i ponownie wyciągnij rękę do przodu. Smycz zwinie się automatycznie. Powtarzaj ten proces do momentu, gdy pies znajdzie się przy twojej nodze. Powtórzmy jeszcze raz. Jeśli będziesz chciał na stałe prowadzić psa na krótkiej smyczy, najpierw wciśnij przycisk hamulca, a następnie przesuń blokadę. Teraz smycz jest zablokowana na stałej długości, a pies pozostanie przy twojej nodze. Aby zwolnić blokadę, po prostu przesuń ją do pozycji wyjściowej. Twój pies może ponownie poruszać się bez przeszkód. FLEXI jest światowym liderem w produkcji smyczy automatycznych. Przez ponad 30 lat rodzinna firma kierowana jest przez wynalazcę automatycznych smyczy. Niemiecka jakość, możesz na niej polegać. Pasja i miłość do psów jest naszą motywacją w procesie tworzenia smyczy FLEXI. Już ponad 100 milionów ludzi na całym świecie wyprowadza swoje psy na smyczach FLEXI. Podaruj swojemu psu swobodę na spacerze.